Halo, państwo Jędrzejakowie?
Tak? Tak.
Bo tutaj syn, znaczy się wnuk Mateusz wczoraj węgiel zamówił.
Co zamówił?
No węgiel. No przyczepa już naładowana stoi i czekamy, aby, aby adresu nie znamy, a do niego się dodzwonić nie idzie.
Mateusz zamówił węgiel?
Wczoraj zamówił. No był tutaj wczoraj u nas, bo my od Walczaka jesteśmy. No przyczepa już naładowana dwie tony.
Dwie tony.
No.
A to, to nie tu chyba.
No tutaj, no on mówił Jędrzejakowie. Kwiatowa dwadzieścia siedem.
A to nie... My mamy dwadzieścia osiem.
No czy dwadzieścia osiem, właśnie się zastanawiamy, bo on tu był wczoraj pijany, jak nie wiem, no i, ale pieniądze w połowę już zapłacił, aby trzeba połowę dopłacić, my przewozimy, wywalamy, jedziemy dalej, bo...
To na pewno nie tu.
No to gdzie mamy to zawieźć? Bo kurwa, zaś ja będę miał przejebane.
No na pewno nie tu.
No kurwa, ja już tu stoję, czekam, kurwa, tam kierowca już kurwa się parzy, żeby jechać, a tu...
Gdzie? Gdzie pan stoi? Nie ma i nie będzie.
No to kurwa przed bramą jednymi. Jednymi przed bramą.
Jak?
No przed... Przed bramą jednymi.
Jak przed bramą? A kto zamówił? Mam jechać po policję?
No kurwa, a co mam z tym zrobić teraz?
Nie, kto był?
Wywolić?
A kto panu kazał?
No wywolę to kurwa.
Gdzie?
Nie no, no bo kurwa... Bo...
Nic kurwa, nic nie urwał.
No, no to nie wiem, zaraz zadzwonię do Mateusza, się dowiem, kurwa, bo przyczepa naładowana, nie wiem.
Jaki? Do jakiego Mateusza?
Płóciennika.
A skąd pan dzwoni?
No od Walczaka, kurwa. Kurwa, jedne przed bramą, chuj.
Jak?